Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z RandomAxi. W dzisiejszym odcinku taka odmiana Cleverbot. Tak, zaczynamy z Cleverbotem. Zobaczymy, co on, jakie idiotyczne teksty on mi napisze. No i co, zaczynamy, dobra. Yy, może przywitajmy się z naszym Cleverbotem. Yy, hej, co słychać? Okej. Okej, dobra, jestem Marian, nie Natalia. Cześć. Ma... Nie, nie. Marian. Marian. Wiem, że, wiem, że jest... Jesteś Maria. Marian. Oj, to będzie trudna rozmowa. Nie mówię, że jesteś yy, Zbyszek. Dobra, zacznijmy jeszcze raz. Hej, jestem Aleksa. <sighs> Nie jest, nie jestem chłopakiem. Tak. Tak, jestem dziewczyną. Co? Nie wychodzi, a co? What? O, o co ci cho... No. Co ci chodzi? Co? Jak to chodziliśmy kilka sekund temu? To nie pam... Co? Nie by, byliśmy... Nie byliśmy w związku.
Pomy... Pomyślę. Jaki pomysł? Żaden. Z... Czy ja znam jakiś serwer? Hmm. Czy ja znam jakiś serwer? Hmm. Oto jest właśnie pytanie ludu. Jaki znam serwer? Yy, jakiś tam serwer znam. <laughs> No. Jakiś... Jakiś tam znam. Aha. Podać tytuł, dobra. Team Extreme. Team... No nie tak. Team X... Extreme. A, zaczynamy teraz po spolszczenie. Co ty mówi, mówisz? A, to będzie trudne. Dobra, nie, zaczynamy, y, zaczynamy coś o mnie. Znasz Alexi zero cztery? <gasps> Zna mnie! Czy znam Kajko? Tak. Trochę. Co? Nie oglądam. Nie oglądam go. No nie oglądam go, no koniec, no. Ja oglądam prawie codziennie. Okej. Mhm. Czy jestem piękna? Eee, nie będę się chwalić. A co?
Czy on się we mnie zakochał? Cleverbot się we mnie zakochał. Tak, to będzie trudny związek, jak już mówiłam. Czy chcesz się ze mną umówić? Dobra, wiem, że napisałam źle tu umówić. Tak, wiem, wiem. Wiem, że napisałam źle. Aha, okej, a gdzie? Ni- nigdzie. Nie kocham cię. Cię nie kocham i spadaj. A ja cię kocham. Znalazłam wielbiciela. A ja nie. Po takie, żebyś widział, że krzyczę. Ja jestem dziewczyną. Dobra, witaj Cleverbocie, właściwie witaj Marian, który jest dziewczyną. A Boże. Właśnie dostałam załamania nerwowego. Okej, a ja jestem dziewczyną. Ja też. No nie to, no. Nie, damy normalnie, bo nie będę krzyczeć po prostu. No, przed chwilą napisałeś, że jestem dziewczyna. No. O czym popiszemy? Nie wiem. Gościu. A ja mam wiedzieć? Chyba. Chyba tak. Chyba nie wyjdzie. To trudno, trudno. To trudno. Kim jesteś? Aleksi? Nie, nie Alei, no kurde, ja nie jestem Alei. Aleksi zero cztery.
Co? Izraelek, co? Jakie evil, jakie co? Nie, nie jestem zła. Nie jestem zła. Nie jest zła. O, czekajcie, naprawię sobie tylko klawiaturę. Dobra, na... no. Dobra, naprawiłam. Nie jestem zła. Nie jesteś zła, jesteś wkurza... Dobra, wiecie co, ja zakończę ten odcinek, bo to nie ma sensu, bo on się na mnie obraził, Cleverbot się na mnie obraził, jestem zła i w ogóle i bla bla bla. O, ty też jesteś! Dobra, jeszcze ostatni tekst. Ty też mnie wkurzasz. Tak. Panie, gram z, z tobą. No widzicie, więc i tak już by był koniec odcinka, bo Cleverbot po prostu postanowił się obrazić i, i se poszedł, no. No to ja też idę. No, więc trzymajcie się, do usłyszonka, do zobaczonka. Pa, pa.